Panie trenerze, wygląda na to, że to określenie rycerze wiosny zaczyna nam się sprawdzać.
No, kapitan to wymyślił, no to mówię, no to musi tak z drużyną po prostu zmotywować ją i tak pobudzić, pomóc mi w tym i żeby tak faktycznie się stało. No ja bym chciał, żeby tak było, ale tak mówię, na razie 5 kolejek, spokojnie. Mamy zadanie do wykonania, staramy się wygrać w każdym meczu. Nie myślimy kompletnie ani o utrzymaniu, ani o awansie, bo tak mówię, chcemy wygrywać każdy mecz, w każdym meczu się pokazywać, zwłaszcza u siebie dla tej wspaniałej publiczności i to jest najważniejsze. No.
Taki patent PROSZOWIANKA w tej chwili chyba ma, że rozstrzyga mecze w odstępie kilku minut i potem tylko kontroluje sytuację.
Jest to jeden ze sposobów, że z reguły drużyny się rozluźniają po straconej lub po strzelonej bramce. My chcemy to po prostu wykorzystywać i na razie się to udaje. Natomiast mamy kilka wariantów rozegrań różnych sytuacji. Akurat no dzisiaj Stało się to, że zarówno bramki po atakach pozycyjnych, po kontrach, jak i tak samo po stałych fragmentach gry praktycznie ze wszystkiego udało się strzelić i mieliśmy kilka jeszcze innych okazji. No myślę, że niepodważalnie żeśmy dzisiaj dominowali nad Podgórzem. Gdyby nie, mówię, pewne inne jeszcze czynniki zewnętrzne, myślę, że dużo więcej by było dzisiaj bramek w Proszowicach.
Paradoksem jest to, że ta walka o utrzymanie ciągle trwa, mimo tych zwycięstw, ale zbliżamy się do czołówki.
Nie no, to jest niesamowite, że drużyny po prostu z dołu teraz wygrywają każdy mecz i praktycznie między pierwszą a ostatnią drużyną jest 15 czy 16 punktów, no to to jest, prawda, niewiarygodne. No my mamy teraz do lidera Podgórza bodajże 11 czy 12 punktów, no 11 punktów, więc to jest praktycznie 3 mecze, także nie wiadomo jeszcze, kto w tej lidze awansuje, kto spadnie.
11.
I myślę, że dzięki temu ta liga staje się taka ciekawa i atrakcyjna. No także mecze, myślę, w ostatniej kolejce dopiero zadecydują o układzie tabeli.
Gdyby się dzisiaj doszukiwać jakichś negatywów, to chyba tylko te 4 bodajże żółte kartki. Chyba niepotrzebne tak w przebiegu tego meczu.
Znaczy są to ja uważam, że dzisiaj mecz był bardzo, bardzo czysty. Jeden z takich meczy, które nie wiem, czy może jedna czy dwie kartki w przeciągu całego meczu. Pan sędzia dzisiaj tak, nie wiem, te kartki troszeczkę rozdawał. Nie wiem czemu, nie wiem. No miał taki dzień, jaki miał, że po prostu niektóre były naprawdę niepotrzebne. Na przykład Adama kartka, no to zupełnie był tyłem do sędziego, zawodnik gości ewidentnie piłkę kopał 3-4 metry do przodu, no Adam ją tylko cofał, żeby była wybita z właściwego miejsca i za to dostał żółtą kartkę. No nie wiem, no to są, mówię, decyzje arbitra, my musimy się z tym pogodzić, nie możemy tego zmienić i mamy na tyle kadrę, mówię, liczną i chłopcy są na tyle głodni gry, że myślę, że nawet jakieś tam, prawda, pauzy kartkowe będziemy musieli to jakoś załatać i walczyć w następnych meczach.
A czy z tych dzisiejszych któraś eliminuje kogoś?
Nie, nie, na szczęście dzisiaj akurat zawodnicy nie karani dostali, także my w pełnym składzie wszyscy są gotowi do gry. No Kamil jeszcze czekamy, może usiądzie na ławce rezerwowych z Wieczystą, może już będzie gotowy, jak nie, no to jeszcze on tylko zostanie po prostu w okresie rehabilitacji, natomiast reszta jest gotowa, nie narzeka na urazy, nie pauzuje za kartkę.
Kapitan drużyny Tomasz Przeniosło 5-0, no to chyba po takim meczu tylko można się cieszyć.
Dzisiaj zagraliśmy najlepszy mecz w tej rundzie, po dwóch słabszych meczach z Piliczanką Pilice i z Bronowianką. Wyszło nam wszystko po prostu, mogliśmy nawet zwycięstwo 7-8-0 sytuacje były. Trzeba się tylko cieszyć z tego.
Spodziewaliście się, że tak wam z liderem pójdzie no w sumie łatwo chyba.
Poszło nam łatwo, nie spodziewaliśmy się, zagraliśmy naprawdę dobry mecz, wszyscy zagrali na 100%, pokazaliśmy to, co potrafimy, a naprawdę w tej rundzie jesteśmy inną drużyną niż w tamtej rundzie, więc cieszy nas zwycięstwo 5-0 i myślę, że teraz każdy przeciwnik będzie się nas bać.
Kolejny mecz załatwiacie w ciągu paru minut.
No to jest Można tak powiedzieć, po prostu taki nasz chwycik. No. <laughs> Trzeci mecz z kolei strzelamy po prostu w 2 minuty dwie bramki, tak? Tak, to prawda. Trzeba się tylko cieszyć, że wszystko wychodzi.
No to trzeba w następnym meczu powtórzyć. Tyle bramek, co w całym sezonie dotychczasowym.
No nic, forma rośnie, oby tak dalej. Pokazaliśmy się z bardzo dobrej strony. Byliśmy dwa razy szybsi, zdecydowanie lepsi. Wynik wskazuje.
Przy tej drugiej bramce to troszkę ośmieszyłeś środkowego obrońcę, w którym sięgałeś gdzieś tam po szyję, a jednak sobie z oboma poradziłeś.
Nic, spokój był, najważniejsze, gaz jest. To wszystko.
Dzięki.